Fundacja Twarze Depresji przygotowała nową kampanię o zdrowiu psychicznym dzieci i młodzieży pod hasłem Emocja, pisane przez małe e, duże moc plus ja. Chcemy pokazać, jaką moc mają emocje, jak ważne jestem ja w ich wyrażaniu. To ważne, abyśmy od najmłodszych lat uczyli dzieci nazywania emocji. Jak to robić, chcemy pokazać w naszej kampanii. Przygotowaliśmy spot zachęcający z grupą Waksy do udziału w challenge'u, by być dwa dni offline bez internetu. Przygotowamy, przygotowujemy na wrzesień filmy edukacyjne z udziałem naszych specjalistów, ambasadorów, jak prawidłowo rozmawiać z dziećmi, nazywając właśnie te emocje, jak powinni to robić rodzice, nauczycieli, nauczyciele. Przygotujemy również na ten temat magazyn edukacyjny, jaki wpływ social media mają na zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży. O tym wszystkim dowiedzą się Państwo na naszej stronie twarze depresji kropka p l w zakładce Kampania Emocja. Serdecznie zapraszam.